Dobry wieczór, drogie dzieci. Dzisiaj ciocia Miecia opowie Wam bardzo mądrą bajeczkę o książętach z szerokimi plecami. Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami w pięknym zamku mieszkał król z książętami i z księżniczkami. Byli tam też rycerze i służba, ale o tym opowiem Wam w innej bajeczce. Na zamku król miał się całkiem dobrze. Książęta i księżniczki byli mu oficjalnie przychylni, a on cenił wszystkie objawy lojalności i braku sprzeciwu. Albowiem poprawne zachowanie wobec króla gwarantowało współegzystencję w znośnie spokojnej atmosferze. Jednakże niektórzy spośród książąt i księżniczek mieli tak zwane szerokie plecy. Nie oznacza to jednak, drogie dzieci, że nie musieli oni chodzić w jakichś specjalnych, dużych marynarkach u, zamówionych u nadwornego krawca. Nic z tych rzeczy. Ich ojcem nie był też znany z greckiej mitologii Herkules. Też nic z tych rzeczy. Książęta z szerokimi plecami to były osoby wyjątkowe, do których król miał słabość, ale też niekoniecznie dlatego, że byli ładni i mili. Szerokie plecy mogła mieć na przykład księżniczka, całkiem niemiła i pyskata, do której to jednak król miał szczególną słabość. Ta słabość wynikała z faktu, że szerokie plecy to była pewna właściwość magiczna. Im dłużej król przebywał w towarzystwie książąt z szerokimi plecami, tym jego pozycja w księstwie wzmacniała się. Kamienie w jego koronie zamieniały się z cyrkonii w diamenty. Paznokcie u rąk, którymi podpisywał królewskie dokumenty, zaczynały wyglądać jak po świeżo zrobionym manicure. Znikały starcze plamy i tak dalej i tym podobne. Przede wszystkim, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, ba nawet wielkiej rózgi, rosła władza króla. Być może to dla was jest niepojęte, ale po każdej kolacji, którą król spędził wyłącznie w towarzystwie książąt z magicznymi, szerokimi plecami, zamek powiększał się, a z ziemi wyrastała zupełnie nowa wieża.
O tym, co to są wieże i po co w zamku, opowiem Wam w kolejnej bajeczce. Żeby wytłumaczyć Wam, kim byli książęta i księżniczki z szerokimi plecami, muszę Wam opowiedzieć pewną historię, która wydarzyła się w zamku. Otóż pewnego dnia pod bramę zamku przylazł smok, wstrętny i śmierdzący. Nikt tego fetoru nie mógł wytrzymać, ale w królewskiej części zamku znajdowały się pokoje dobrze wietrzone, z oknami, klima, oczyszczacz powietrza, innymi olejkami, Diora i tym podobne. Król natychmiast umieścił tam wszystkie książęta z szerokimi plecami, zapewniając im najdogodniejsze warunki do przetrwania fetoru. Pozostali, czyli książęta z cienkimi plecami, musieli niestety znosić śmierdzące wyziewy spod ogona smoka. O tym, kim dokładnie byli książęta z cienkimi plecami, opowiem Wam w osobnej bajeczce. Ale co do zasady ich plecy nie miały żadnych właściwości magicznych. I tak, drogie dzieci, już wiecie, co to znaczy być księciem lub księżniczką z szerokimi plecami. I życzę Wam, kochani, żebyście i Wy przez życie potrafili przejść, mając magiczne, szerokie plecy. A czy je macie? Na pewno sami odkryjecie. Dobranoc.